Cześć! Zapraszamy Was do relacji z naszej jednodniowej wycieczki do Krakowa. Będziemy poruszali się dzisiaj aż trzema środkami transportu, czyli pociągiem, tramwajem i autobusem. No i też trochę na piechotę. Widzowie, nie powiem wam, jaka jest godzina, bo i tak byście nie uwierzyli. A tak serio to jest jakaś czwarta. Bardzo zimno. Hurra, jesteśmy w Krakowie. Właśnie dojechaliśmy do Krakowa, czyli do celu naszej podróży. Piękny zapach. Za dwie minuty. I nie zapowiada się, żeby jechał chyba. Po prostu ten autobus nie kursuje, to jest autobus widmo i idziemy na piechotę! Przynajmniej się dotlenimy dobrze. Dobra, idziemy. Oczywiście nie mogło się obejść bez obwarzanków, bo być w Krakowie i nie kupić obwarzanka to tak jakby być w Paryżu i nie zobaczyć wieży Eiffla. Wracając z Krakowa, zatrzymaliśmy się jeszcze w jednym mieście, w Kielcach. Wstaliśmy o czwartej rano, teraz jest jakaś około dwudziestej. No i jedziemy do domu i kładziemy się spać. Z- y, Zostawcie lajka i subskrybujcie kanał. A, i już niedługo na kanale pojawi się film nowy, więc nie przegapcie go. Do zobaczenia!